Najtrudniejsze dla mnie właśnie było wybranie, co czytać, bo jest bardzo dużo napisanie, napisane, więc są y, y, różne memuary, są różne opowiadania, um, ale szczególnie są bardzo dużo archiwy. No, archiwy są ogromne, więc ja, ja musiałam zdecydować, jaki temat, tematy wybierać i nawet y, wybrałem różne tematy, które potem, różne materiały używałem, które potem nawet nie używałem, bo zdecydowałem, że to nie jest naj, najważniejsze, ale szukać, co jest najistotniejsze, jakie są najważniejsze tematy. I właśnie w końcu wpadłam na, na tematy radio, na tematy grupy młodzieży, na, na tematy książki, które, które okazały się mi, że najważniejsze, ale chyba naj, najtrudniejsze było na ten początek, jak było tysiące dokumenty, co można czytać, a musiałam wybierać co i jak. I to było najtrudniejsze.
Książka Anne Applebaum Za żelazną kurtyną, jako książka mojej żony, jest oczywiście książką świetną. A mówiąc poważnie, naprawdę dla każdego, kto jest zainteresowany takim spojrzeniem kogoś, kto w Polsce mieszka, ale który zachował jednak tą perspektywę zewnętrzną, to ujarzmienie Europy Środkowej i przekształcenie jej w Europę Wschodnią będzie bardzo ciekawe. Także polecam dla wszystkich znajomych i rodziny na święta.